Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale. Dostałem bardzo dużo pytań odnośnie kolekcji moich wzmacniaczy. Nie będę zwlekał i pokażę Wam kolekcję moich wzmacniaczy. Nie ma tu za bardzo czym się chwalić, z tego względu, że to są takie starsze klocki. Aczkolwiek to jest mój taki sentyment. No, można powiedzieć, że to jest takie moje hobby, słuchanie muzyki ze starszych klocków stereo, takich klocków, które były kiedyś wysokiej półki. Teraz Wam powiem, że na próżno szukać na półkach sklepowych takiej jakości, jakie kiedyś dawały wzmacniacze w latach 90. powiedzmy. Zaczniemy od najmłodszego mojego dziecka. Tutaj jednego brakuje, są w tej chwili trzy, akurat czwartego brakuje. Czwarty to jest CYRUS, który jest aktualnie w naprawie. Jest w naprawie w dosyć znanym serwisie, który ma też swój kanał na YouTube. Ten kanał nazywa się Reduktor Szumu. Mam nadzieję, że naprawią moje dziecko Cyrusa i będę mógł się delektować brzmieniem Cyrusa. Ale zacznijmy od najmłodszego, tak jak powiedziałem. Najmłodszym moim klockiem jest Marantz PM7200. Nie będę tutaj się zagłębiał w sprawy takie typowo techniczne, ale troszeczkę opowiem o brzmieniu. Brzmienie jest takie japońskie, no japońskie takie, można powiedzieć, że troszeczkę suche, nie jest ciepłe. Nie ma tu brak, na próżno szukać takiego ciepła, jakie mamy w angielskich wzmacniaczach, a więc tutaj czegoś takiego nie uraczymy. Jeżeli miałbym powiedzieć coś o brzmieniu, oczywiście dla mnie, bo to jest oczywiście, że subiektywna ocena i jeżeli miałbym powiedzieć o brzmieniu coś tego wzmacniacza na podstawie wokalu dobrego, na przykład jak Susan Wong, bo o takim czymś mówię, a takiej muzyki słucham dobrego wokalu, to jakbym miał go ocenić w skali od 1 do 10, to dałbym mu 7, 8. 7, 8 bym mu dał. Na pewno bym mu dał dychę za wygląd bym mu dał dychę i to jest tak naprawdę najładniejszy wzmacniacz, który ja posiadam. Mojej żonie też on się najbardziej podoba. Taki kolor szampański, to jest aluminium z przodu. Bardzo ładny, bardzo ładny wygląd. Tu troszeczkę widać, coś się przykurzył delikatnie, ale naprawdę stan idealny, stan idealny, stan tego wzmacniacza, który posiadam. Kupiłem go używanego, od brata go zakupiłem, odkupiłem. Stan oceniam na 10 na 10, taki stan powiedzmy sklepowy. Idealny, ale brzmienie pozostawia trochę do życzenia. Brzmienie, mówię, jakbym miał mu dać ocenę Na podstawie wokalu, który słucham, to jest 7, może 8 na 10. Przejdziemy szybko do następnego. Myślę, że jak ten odcinek Wam się spodoba, to troszeczkę powiem więcej o tych klockach, które posiadam, ale teraz taki króciutki materiał, tylko przedstawiający takie dobre i słabe strony tych wzmacniaczy. Tutaj mamy przed nami klasyka. Klasyka, który stał praktycznie w każdym takim studiu, które się ceniło, bardzo ceniony przez audiofili, bardzo wysoka półka, <laughs> był w stanie pokonać bardzo licznych konkurentów z dużo wyższych półek, a więc półki cenowe, powiedzmy powyżej 1000 funtów. Ten Pionier był w stanie pokonać wzmacniacze, które kosztowały powyżej 1000 funtów. Niesamowite brzmienie. Tutaj mówimy oczywiście o Pionierze A400. Słynny Pionier A400. Spójrzmy. Stan idealny, troszeczkę tutaj przykurzony, można powiedzieć, rysek nie ma żadnych. Jakbym miał ocenić jego brzmienie, jest to japońskie brzmienie, troszeczkę suche, tak jak już wcześniej wspominałem. Na próżno tutaj szukać ciepłoty, jak w angielskich takich klockach. Powiem Wam szczerze, że ja go mam zestawionego z głośnikami Acoustic Energy Evo 3, Evo 3, tak zwane potocznie głośniki czołgi. To Wam powiem szczerze, że jakbym miał tak ocenić jego brzmienie, to by była taka wysoka dziewiątka, blisko dychy. Naprawdę no niesamowicie gra i bardzo mi się podoba brzmienie tego klocka. I moim zdaniem no to jest taka wysoka dziewiątka. Jeżeli chodzi o stan, to stan tego wzmacniacza, to jakbym miał ocenić jego stan, to jest 10 na 10, też stan praktycznie sklepowy. Na próżno szukać takiego wzmacniacza na aukcjach już teraz. Próżno szukać po prostu, no nie ma już takich, jeżeli chodzi o stan, to takich wzmacniaczy już nie ma. Może się tam trafić naprawdę jakaś taka perełka jak ta, ale to jest rzadkość i ceny są bardzo wysokie. Ja tutaj go kupiłem bardzo blisko, na takiej wiosce. Od gościa pojechałem po niego osobiście. Gościu mi dał do niego pudełko, dał mi do niego instrukcję, a więc wszystko dostałem tak jak od nowości w Pionierze A400. I tak jak już Wam mówię, mojej żonie bardzo się podoba ten napis. Ten napis moja żona mówi, że jest cudny. Tutaj troszeczkę jest brudny, żebyście nie myśleli, że to jest jakaś tam rysa. I ostatni, najstarszy, najstarszy klocek to jest niewątpliwie NAD. NAD seria 20, klasyka.
To jest 3020A, a więc ulepszona wersja, poprawiona wersja 3020. NAD NAD seria 20. Niesamowity sprzęt. Na liście 100 itemów audio, które były najważniejsze w historii całego audio. Chyba na liście 20, jak się nie mylę, nie chciałbym Was skłamać. Musielibyście sprawdzić. A więc jest na liście najważniejszych itemów, najważniejszych urządzeń audio. Jego brzmienie, opowiem wam troszeczkę o jego brzmieniu. Jeżeli chodzi o odsłuch takich wokali jak Susan Wong, to Wam powiem, że to jest jedyny wzmacniacz, któremu udało mi się uśpić. Bardzo często, jak przychodzę z pracy, jestem zmęczony, żona mi robi kawę i przy tej kawie sobie słucham dobrej muzyki. No tak jak już Wam mówiłem, dobry wokal. Niekoniecznie musi to być Susan Wong, ale przede wszystkim to jest Susan Wong. Jak ktoś nie zna, to polecam wszystkim. I powiem Wam, ten wzmacniacz jako jedyny sprawił to, że z kubkiem kawy przysnąłem i wylałem tą całą kawę na siebie. To jest po prostu brzmienie niesamowite, ciepłe angielskie brzmienie. Przebija, jeżeli chodzi o ciepłotę, jeżeli chodzi o brzmienie, no to przebija te japońskie klocki, które prezentowałem wcześniej, a więc tego Pioniera i tego Marantza. Niesamowite brzmienie, naprawdę polecam wszystkim. I ktoś by mógł pomyśleć, klocek, który ma, on ma chyba 30 lat, dobrze mówię? On no, to chyba ma prawie tyle co ja, także to jest dosyć stary klocek. Kondensatory w nim wymieniłem, a więc z tego względu, że oczywiście czas troszeczkę je przyniszczył, a więc upływ czasu uszkadza kondensatory, a więc kondensatory trzeba wymienić, jeżeli klocek jest dosyć wiekowy już, a ten, tak jak już mówiłem, ma 30 lat, został przeze mnie wyczyszczony. Stan też, na próżno szukać takiego stanu, żeby był taki stan na aukcjach. To jest stan powiedzmy 9 na 10. Zobaczcie, jak on jest zadbany. Tu żaden napis nie jest przytarty i troszeczkę przykurzony, z tego względu, że ja go za często nie używam, z tego względu, że ja bardzo go szanuję, a więc no tutaj, żeby wytrzymał mi i posłużył jak najdłużej. Także tak naprawdę z tych wszystkich to ten by dostał jedynie dychę, a więc brzmienie tego NAD, tego NADA, to dla mnie to jest 10 na 10. No i zobaczymy jeszcze tego Cyrusa, jak przyjdzie z naprawy ten CYRUS, to zobaczymy tego Cyrusa, jak on zagra.
Powiem Wam szczerze, że ten CYRUS, którego wysłałem właśnie do naprawy, ma bardzo dobre opinie. Zobaczymy, czy mi się akurat spodoba brzmienie. Jeszcze chciałbym coś powiedzieć o wyglądzie tego NADa. Moja żona mówiła, że to jest, i mówi po dziś dzień, że to jest najbrzydszy wzmacniacz, jaki kiedykolwiek widziała. A więc najbrzydszy klocek, jaki kiedykolwiek było dane jej zobaczyć. Ja myślę, że jest brzydki, ale ma swój urok. Ma naprawdę swój urok taki, można powiedzieć, że sprzętu takiego włoskiego mi się wydaje. Tutaj troszeczkę mi się kojarzy z taką stylistyką włoską, starą włoską stylistyką. Naprawdę bardzo prosta budowa, ale niesamowite brzmienie i każdemu polecam. Kto jeszcze nie słyszał, jak gra NAD, NAD 3020, może być 3020 bądź 3020A, tak jak w tym przypadku. To jest akurat 3020A, ulepszona wersja, więc poprawione błędy, które były w 3020 bez literki A. Ale praktycznie brzmienie jest podobne, jak nie takie same. Polecam wszystkim tego NADa i no czekajcie, jak nagram następny materiał, jak przyjdzie mi ten CYRUS i trochę Wam pokażę, jeżeli chodzi o brzmienie, trochę Wam opowiem o brzmieniu troszeczkę bardziej, jeżeli będziecie zainteresowani tym materiałem i troszeczkę bardziej może opowiem troszeczkę, no może puszczę troszeczkę muzyki i posłuchamy sobie troszeczkę muzyki, której słucham. To wszystko, jakby ktoś był zainteresowany, to to wszystko napędzam z compact disku CD playera. To jest Marantz CD Player CD66 SE, a więc Special Edition. Przepraszam Was, że troszkę ręka mi drży i na pewno będzie to widać. Jeżeli chodzi o głośniki, o kablach Wam nie będę teraz mówił aktualnie. Jeżeli chodzi o głośniki, to głośniki to jest Acoustic Energy, tak zwane głośniki czołgi. Każdy może sobie wpisać Acoustic Energy Evo 3, tak się nazywają dokładnie te głośniki. Bardzo dobre głośniki, brzmienie idealnie i bardzo dobrze się zestawia. Nie wiem, jak akurat w to trafiłem, ale bardzo dobrze to się wszystko zestawia z tymi trzema klockami, które posiadam. Dziękuję Wam za uwagę. Na razie, cześć.